I witamy wszystkich serdecznie z Austrii. Właśnie wjechaliśmy na bramki Grossglockner. dwadzieścia pięć euro od motocykla. Zapłaciliśmy pięćdziesiąt euro. I właśnie zaczynamy jazdę, jedziemy. Zobaczymy. Zobaczymy i wyrobimy sobie opinię na temat Grossglockner. Jedziemy? No. dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące szesnastego roku. Wjeżdżamy. Trasa uchodzi za najładniejszą alpejską trasę, podobno. Tak słyszałem, że podobno najlepsza motocyklowa trasa alpejska. Zaraz się przekonamy. Wjeżdżamy na górę. O, jakiś wyciąg. Zamykamy wszystko. A tutaj sobie ktoś mieszka chyba. Motocyklistów widzieliśmy, jak zjeżdżali. Teraz pora na nas. Bo jedziemy sobie turystycznie, powolutku, bezpiecznie i będziemy podziwiać widoki. No widzisz, są jednak rowerzysty. Może. No jest tutaj dużo miejsc takich postojowych, to dobrze, nie? Można w tej z powrotem jeździć. O, śnieg widać. Już z daleka widzieliśmy te góry. Wiedzieliśmy, że gdzieś tutaj w te rejony jedziemy. Że tutaj jest Grossglockner. I dotarliśmy. Właśnie, no. Sprawdzimy, jakie są różnice temperatur, czy to odczujemy. Podobno przejeżdżając im wyżej, im wyżej, tym różne warunki atmosferyczne mogą być, pogodowe.
A szczyt jest na prawie czterech tysiącach metrów. O, jaki wodospad tam z prawej strony. Wodospadziki są tutaj. Na razie spokojna dróżka, szeroka. No. Na razie spokojnie. Na razie przedużo to motocyklistów nie widać, nie? <laughs> Przeogrom. O proszę, skuterem. Ktoś zjeżdża ze szczytu. Co, tutaj jest rondo nawet. <laughs> To gdzie my mamy jechać?
Nie wiem, na razie w lewo. Nie patrzyłam na znaki, nie, nie spodziewałam się skrzyżowań.
O. Ja myślałem, że to jest droga non stop, prosto się jedzie. No i gdzie my mamy jechać? W prawo? Nie, Grossglockner w lewo. No w lewo, tu. Zobacz. No. Jest ładniej, jest ładniej. O, ale jesteśmy bardzo wysoko.
Tutaj można piknik zjeść. No sobie zrobić, to znaczy... No zobaczymy na razie, nie? Ale podoba mi się to, że jest tyle miejsc, bo na przykład na tej Mendola to wiesz... Ale tutaj jadą sobie tak spokojnie ludzie na razie, nie? Mi się to podoba.
No. Taka trasa turystyczna, nie? Wydaje się.
Na Mendola na przykład nie było się gdzie zatrzymać, nie? No ale to Mendola wyglądała jak Stelvio na samej górze, to też tam nie ma przewidzianych miejsc. Zobaczymy jak tu.
Taki widoczek ładny.
Uwaga, tutaj mogą wyjeżdżać samochody. Wow. To jest ładne. Widok piękny.
No. Ale potężne. Jak ty jesteś malutki na tle tego krajobrazu, to jest niesamowite.
No widok piękny. Ale patrz, tutaj jest taka droga, że można by szybciej jechać. Na razie takie pagóreczki, nie? Ale tam bardzo fajnie. A tu takie... Zobacz, tutaj są takie belki chyba zatrzymujące kamienie ewentualne jakby. No, jakby mogły spadywać. Tak mi się wydaje. No zobacz, tutaj jest bardzo, bardzo krucha ta ściana jest. Widać przy samym zboczu, że są takie gdzieniegdzie kamyki. Wow, tu już ładnie. Tam było leśnie, ale tu już super. No i tak, tutaj są tylko takie <clears throat> takie słupki, nie? Pięknie.
Wow. Niesamowite jest to, jak się różnią te, te wzgórza. Każde wzgórze zupełnie jest inne, zobacz, bo to ze śniegiem to już w ogóle jest jakaś miazga, nie?
Zobacz, jak tutaj fajnie spływa woda po skałach. dwa tysiące pięćdziesiąt metrów. No to teraz jesteśmy na wysokości jak Passo Penner. Pe, e, Passo di Pennes. Nie, dwa... A nie, tam było dwa tysiące dwieście jedenaście chyba, nie? No, no to prawie to samo.
Ale krajobraz, coś, patrz, w chmurach jest ten szczyt, coś...
No, tam... O Boże. No. Tam są już chmury na takiej wysokości.
Chyba że pogoda się tak szybko zmienia, wiesz?
No, miejmy nadzieję, że nie. Że będzie bez deszczu. No i mamy najechane na, na licznikach pięćdziesiąt kilometrów teraz. Zobaczymy, ile tutaj pojeździmy po tej drodze. Jedź pierwsza.
Tylko nie szalej.
No.
Wow. Ale wodospady!
To wodospady to chyba topiący się śnieg takie robi stróżki wody.
Może, może. No. Ale ładnie. Malowniczo. I chłodno. Jakby coś to mów, to się zatrzymamy, żeby się ubrać. Jakiś parking? No, dużo takich miejsc, gdzie można się zatrzymać. Bardzo fajne to, nie? Można odpocząć, przebrać się.
No, bo to o to przecież chodzi, nie? Kurde, ja trochę dębieję tutaj. Co to tak ciasno? Co to jest?
Nie wiem. Co to jest już szczyt? No nie gadaj.
<laughs>
<laughs>
No ja nie wiem, ty. Jedziemy dalej. No jedziemy, jedziemy.
Kurczę, ale powiem ci, zupełnie inaczej sobie to wyobrażałam.
No ja też. To wygląda tak, jakby ludzie tu mieszkali, jakby to jakieś miasto było. Tutaj chodnik. Ja to nie wiedziałem, że tutaj chodnik jest w ogóle dla ludzi.
Jeju, jak to wygląda wszystko. Jestem w szoku, zdeczko. Bo się zaraz okaże, że my przejedziemy drugą stroną, wyjedziemy. Kurde, mi motor zgaśnie zaraz, jak oni tak będą jechać. Ja nie wiem, zakaz ruchu tam jest, co, w prawo?
To gdzie my jedziemy?
Ja nie wiem, wjeżdżamy tu, no co ja mam zrobić? Wjeżdżamy na górę.
No wjeżdżamy.
Ej, ja pamiętam z filmów, tu ludzie wjeżdżali z drugiej strony na ten Grossglockner.
Nie wiem, czy tu mogliśmy wjechać, bo nie wiedziałem, czy to był znak nie dotyczy motocyklistów, czy... Jak, jak tu nie zawrócisz, kochanie? Kurde. Exit, prosto. Mogliśmy wziąć mapkę. Tak? No mus- musimy wyjechać stąd.
Się czuję, jakbym do garażu wjechała jakiegoś. Tu na parking my jedziemy. No to niech pozjadą.
No, na parking, na parking. No i zagubiliśmy się na Grossglocknerze. Jedź na biegu, wiesz? Dziwne, nie wiemy, o co chodzi. No ale to przecież, no patrz, Fabik stąd tutaj nagrywał filmik. To jest szczyt? Chyba żartują sobie.
I co teraz? Wyjeżdżamy?
I tu jest wyjazd. No, zatrzym się na ten parking, może się spytamy kogoś, no. Nie tu, tam gdzie motocykle.
Ale tam nie można wjechać.
Wjeżdżaj tam, gdzie motocykle. Tu, kochanie.
Tutaj chodź, przecież tu też są motocykle, baby.
No, zostawię go tak trochę.
Jestem zdziwiony.
No ja nie wiem, czy to jest. Gross. Tu tędy na pewno ludzie wjeżdżają. To może ten drugi wjazd weźmy, zjedźmy w dół. No z drugiej strony objeździmy go przecież.
Weźmiemy mapkę, wyciągniemy, bo mamy w kufrze. Jestem zdziwiony, jestem rozczarowany nawet.